Ostatnie lata w Nikonie przynosiły nam coraz lepsze aparaty, ale to jeszcze nie było to. Aż w końcu pojawił się Nikon Z dziewięć, ale wszystkich zabiła cena. Na to Nikon odpowiedział Nikonem Z osiem i myślę, że to jest optymalny wybór, top of the line w stajni Nikona i dzisiaj chciałbym o tym aparacie Wam nieco opowiedzieć. Oczywiście aparat i obiektyw dostarczyła mi niezawodna w tych kwestiach fotoforma. Z osiem używałem z obiektywem pięćdziesiąt milimetrów jeden osiem i postanowiłem tym razem wyłamać się trochę ze standardów własnych i przetestować ten aparat tak troszeczkę pod włos. To znaczy ustawić tylko jedną przysłonę, czyli jeden osiem, maksymalnie otworzyć ten obiektyw i sprawdzić, czy te wszystkie plotki o rewelacyjnym autofokusie Nikona Z dziewięć, które praktycznie mamy tutaj w Z osiem C, to prawda, czy to może tylko czcze przechwałki? Nikon wykonał fantastyczną robotę w gonieniu Sony i Canona, jeżeli chodzi o możliwości autofokusa i to uprawnia w zasadzie mnie jako tutaj marnego prowadzącego ten program do tego, żeby powiedzieć, że mamy do czynienia z powrotem legendy, dlatego że ja zawsze jakoś aparaty Nikona kojarzyłem z tym takim naprawdę celnym autofokusem i potem po prostu poprzeczka tych wymagań, które zostały postawione przez bezlusterkowce, tak urosła, że po prostu no Nikon musiał ni- niestety czy stety dogonić resztę stawki, ale to poskutkowało właśnie takim aparatem jak Z osiem, który nawet jeżeli chodzi o właśnie fotografowanie na największym otworze przysłony, radzi sobie doskonale i ten autofokus trafia i zarówno pod światło, takie naprawdę ostre światło wpadające w obiektyw i w ciemnych warunkach. To oczywiście dzieli też wspólnie z Nikonem Z dziewięć, który w zasadzie ma taką zdolność, przynajmniej dek- deklarowaną przez producenta, do trafiania w punkt nawet w takich warunkach do minus dziewięć E V, czyli totalnej ciemności. Jest w stanie sobie rozpoznać obiekt, który chcemy sfotografować i tam precyzyjnie ustawić ostrość. Tutaj mamy do wyboru kilka opcji, jeżeli chodzi o takie właśnie korzystanie z autofokusa, jakieś są pola szerokie, śledzenie trzy D i tak dalej, i tak dalej. Jest tych opcji naprawdę sporo. Ja akurat nie ukrywam, jestem naprawdę przeczulony na tym punkcie, jeżeli chodzi o aparaty, które miałyby mi służyć do wykonywania jakichś profesjonalnych reportaży. I Nikon Z osiem to, powiedziałbym, oczywiście jest sprzęt przeznaczony dla profesjonalistów, natomiast kiedy chwyciłem go do ręki, nie przeczytałem najpierw instrukcji <laughs> obsługi, I zacząłem nim działać, to, to też dało mi to do zrozumienia, że mamy tutaj do czynienia z, ze sprzętem, który można używać intuicyjnie, nawet jeżeli ktoś na co dzień działa w nieco innych systemach. Jedna rzecz, która po prostu dziwi mnie, ale to praktycznie w każdym aparacie, który biorę do ręki, to jest to, że tutaj zastosowano dwa typy kart pamięci. Tu mamy X Q D i kartę S D. Oczywiście chwała za to, że jest to S D, dlatego że mogłem sobie to przetestować, ale tak już mówiąc zupełnie szczerze, to wydaje mi się, że w Z dziewięć, w której postawiono na jeden typ kart pamięci, jest to lepsze rozwiązanie, dlatego że wtedy, kiedy używamy tych kart pamięci, możemy wykorzystać w pełni wszystkie możliwości tego aparatu. Chodzi mi tutaj głównie też o takie fotografowanie seriami. Wiadomo, że te aparaty dają możliwość Z dziewięć i Z osiem do fotografowania do stu dwudziestu klatek na sekundę. Oczywiście nie w pełnej rozdzielczości, to są tylko J P G i, no ale zawsze coś. I tutaj, jeżeli chodzi o nawet fotografowanie tych dwudziestu klatek na sekundę w pełnej rozdzielczości w rawie, no to oczywiście te ograniczenia, jakie niesie za sobą karta S D, no to są widoczne w, w tych seriach, więc tutaj akurat jest lekki minus na rzecz tego Z osiem w stosunku do Z dziewięć, ale można zwrócić też uwagę na to, że ten korpus jest nieco mniejszy od Z dziewięć, to jest jakieś około trzydzieści procent wielkości i sam Z osiem on jest nieco większy niż takie standardowe aparaty. Ja akurat na co dzień korzystam z Canona R sześć i ta moja R sześć jest ewidentnie mniejsza. I tutaj muszę powiedzieć jedną rzecz, która jest tak naprawdę cechą indywidualną dotyczącą różnych fotografów i każdy to jakoś sobie inaczej będzie mógł oceniać. Natomiast muszę powiedzieć, że Z osiem lepiej leży w rękach niż ten mój aparat, dlatego że jest właśnie nieco większy i wszystkie palce mieszczą się tutaj na korpusie i to jest, uważam, bardzo fajna cecha. I mimo tego, że ten aparat jest ewidentnie większy, on nie jest wcale cięższy od takich standardowych bezlusterkowców, więc takie używanie długogodzinne w, w czasie jakichś reportaży nie jest uciążliwe. Wspomniałem wcześniej, że Nikona Z osiem ze starszym bratem i droższym, dodajmy, łączy wiele cech wspólnych, między innymi jest tu wyświetlacz L C D czy też wizjer, ale i też stabilizacja matrycy. I w tym aparacie to naprawdę muszę powiedzieć, że mi to imponuje, dlatego że jakieś takie zdjęcia na czasie jedna czwarta sekundy udawało mi się robić z ręki i, i to jest naprawdę tutaj taki game changer, jak można powiedzieć po cudzoziemsku, który po prostu otwiera jakieś takie nowe, kreatywne możliwości przed fotografami. I, i oczywiście nie mówię, że to jest do korzystania w każdych warunkach, natomiast jeżeli przyjdzie Wam ochota na troszeczkę jakiś, powiedzmy, jakiś szczególny efekt, który chcielibyście na przykład w postaci rozmycia uzyskać na zdjęciach, a wiadomo, że jest taki trend, żeby troszeczkę sobie folgować, czy folgować swojej wyobraźni podczas zleceń, kiedy ma się już na przykład ten taki zestaw musowych ujęć, no to wtedy fotograf może się pobawić troszeczkę tym swoim narzędziem kreatywnym i Z osiem wręcz zachęca do takich ekstrawagancji. Z kolejnych rzeczy, które mnie tutaj zaskoczyły w aparacie, które zauważyłem podczas używania, jest to, że oczywiście poza tymi uszczelnieniami, które robią wrażenie, są tutaj też dwa porty U S B typu C, czyli mamy znowu taką sytuację, że na przykład możemy ładować ten aparat i jeszcze coś tam innego robić jednocześnie, nie tak jak w niektórych generacjach iPhone'ów, więc, więc to jest fajne i też to, że ten, że ten port U S B C, który w zasadzie stał się standardem, został też tutaj zaimplementowany w tym aparacie, więc powiem szczerze, tutaj a propos ładowania, to raz tylko naładowałem ten aparat i nie wiem, skąd wzięły się takie obiegowe opinie, jakoby Nikon Z osiem miał jakąś, jakiś słaby akumulator. Praktycznie gdzieś około ośmiuset zdjęć zrobiłem i jeszcze jest energia. Tutaj się wyświetlają dwie kreski na tym akumulatorze, więc albo ja jakoś źle używam tego aparatu, albo <laughs> faktycznie jest, jest ok, jeżeli chodzi o kwestię żywotności jednego ładowania. Też jeżeli chodzi o, powiedziałbym, tę matrycę i jej możliwości w oddawaniu szczegółów na zdjęciach, nawet w przypadku takich bardziej podbitych wartości I S O, to muszę powiedzieć, że nawet tutaj całkiem nieźle to wypada. I S O sześć tysięcy czterysta w pełni akceptowalny i oczywiście tamte jeszcze wyższe poziomy też. Oczywiście mówię to z, z takim lekkim niedowierzaniem, dlatego że jest to matryca, która ma rozdzielczość czterdzieści pięć milionów pikseli. Kiedyś to było nie do pomyślenia, chociażby wspomnijmy takiego Canona pięć D S R, który tam miał około pięćdziesiąt milionów pikseli. Miał być takim realnym zagrożeniem dla tych aparatów średnioformatowych i tam powyżej ośmiuset I S O, no to niekoniecznie. W każdym razie tutaj jedna rzecz, która uważam powinna być już tak troszeczkę zluzowana, no to ten ekran i to, jak może się on obracać, bo tutaj oczywiście te wszystkie jakieś tam ruchy są w porządku i, i myślę, że pod samą fotografię to, to taki zakres w zupełności wystarcza. Ja jestem jednakowoż artystą multimedialnym, artystą oczywiście w żartach, ale, ale przydaje mi się ten flip screen, więc jeżeli miałby to być taki aparat do każdej roboty, no to akurat ten element go dyskwalifikuje. Natomiast pod kątem samej fotografii to naprawdę nie mam uwag. Też jeszcze a propos tego obiektywu, tej pięćdziesiątki jeden osiem, to są takie obiegowe opinie czasami o serii S Nikona, że ona jest naprawdę taka no mega ostra, wręcz za ostra. Może ja bym się zgodził z tym, że taka miękkość obrazu czasami dodaje pewnego rodzaju romantyzmu zdjęciom, natomiast po tym używaniu aparatu Z osiem właśnie z pięćdziesiątką jeden osiem z serii S, muszę powiedzieć, że akurat ten obiektyw ma bardzo ładną plastykę obrazu, czyli te przejścia między ostrościami a nieostrościami są tak łagodne i ten bokeh, który się tworzy w tle, jest tak satysfakcjonujący dla oka, że muszę powiedzieć, że tutaj akurat nie mam uwag i uważam tę cenę, w której jest ten obiektyw, czyli trzy tysiące, za zupełnie taką rozsądną i wręcz powiedziałbym, że trochę tak z perspektywy użytkownika innego systemu zazdroszczę, że w takich pieniądzach można dostać takie szkiełko. Tym, co może zaskoczyć takich fotografów nastawionych na bardziej tradycyjne aparaty, jest brak migawki mechanicznej i można spędzić naprawdę kawał czasu w menu, szukając tej opcji, jak zmienić migawkę na mechaniczną, żeby, żeby sobie tak po prostu podziałać po staremu. Nie ma opcji. Tak samo jak właśnie jest w dziewiątce, tak samo tutaj producent uznał, że jest to niepotrzebna część w tym aparacie. Natomiast jeżeli chodzi o jakieś tam zabezpieczenie przed pyłkami, to jest taka, taka kurtynka tutaj wyjeżdżająca, zasłaniająca, zasłaniająca matrycę, więc nic tutaj się nie ma prawa dostać, jeżeli zmieniamy obiektyw w trakcie zlecenia. Co do samej jakości plików, które wychodzą z tej puszki, to oczywiście fajnie się nad nimi pracuje, natomiast każdy aparat czy każdy system ma jakąś swoją specyfikę obrazu. I o ile w tych Z sześć, które testowałem, jakoś miałem wrażenie, że te, że te zdjęcia są nieco zbyt blade. Tutaj jest oczywiście w porównaniu do jakiegoś Canona czy Sony też troszeczkę taki, taki lekki krok w kierunku takiej bladości, natomiast już mam wrażenie, że te kolory nawet na tych automatycznych ustawieniach balansu bieli są nieco żywsze niż w poprzednich modelach Nikona, więc to też jakoś może wpływa na jakiś mój odbiór tego, jak się, jak się fotografuje tym aparatem, chociaż nie bierzcie tego jakoś mocno do serca, bo wiadomo, że kwestia tutaj obróbki robi, robi wszystko i każdy jakby pracuje nad tymi plikami tak, jak uważa za słuszne. I teraz kwestia interesująca pewnie wielu fotografów, czy warto kupić Z dziewięć czy Z osiem, bo wiadomo, że te aparaty dzieli około czterech tysięcy, jeżeli chodzi o cenę nowego korpusu, to uważam, że Z osiem nie jest wcale wybrakowana, jakoś gorzej nie wypada. Jest tych kilka elementów, które łączą te dwa aparaty, które te aparaty dzielą ze sobą, więc uważam, że nawet w pewnych względach ta Z osiem ma nawet więcej plusów, dlatego że poprzez ten zmniejszony rozmiar korpusu jest też może bardziej taka przyjazna dla wielu fotografów, którzy nie lubią takich, takich ogromnych korpusów, jakoś im się źle na nich pracuje. Ten aparat jakoś tak mi jakby ukierunkował się w myślach pod kątem oczywiście takiej fotografii reporterskiej, natomiast też i jak najbardziej się nadaje do jakichś takich portretowych spraw, czyli jeżeli ktoś szuka takiego kombajnu do łączenia właśnie portretu z reportażem, do takich okolicznościowych imprez, a jest nikoniarzem lub chce wejść w system Nikona, to wydaje mi się, że to jest takie optimum tego wszystkiego, co w tej chwili Nikon ma najlepsze do zaoferowania. Wiadomo, że jeżeli chodzi o kwestię stosunku ceny do jakości, to nadal ten Z sześć dwa gdzieś tam się tutaj pozycjonuje jako ten numer jeden. Zatem autofokus, stabilizacja matrycy i wysoka rozdzielczość, która wpływa na taką wyższą szczegółowość plików, to są takie trzy cechy, które zostały bardzo mocno doprecyzowane w Z osiem i przemawiają mocno na jej korzyść. Jeżeli macie jakieś doświadczenie z tym aparatem i e, chcecie się tutaj podzielić tym doświadczeniem, to będę wdzięczny za wszelkie komentarze. A tymczasem dzięki za uwagę, Jacek Siwko, niezłe aparaty kropka p l i do zobaczenia w kolejnym filmie na tym kanale.